Młodzi ludzie są bardzo otwarci i mówią otwarcie to, co im się nie podoba. Wymagają również od pracodawcy, od, od kierownictwa.
Mm.
To młode pokolenie potrafi o siebie zawalczyć.
Rzeczy, które mogliby zrobić czasami bez jak gdyby ingerencji z zewnątrz, nie wykonają tego.
Mhm.
Często żyją w schematach takich, ja nie mam tego w karcie kompetencji.
Znam sytuację, w której mm, Zetka mówi, że wychodząc jako ostatnia z biura, nie będzie zakręcała po sobie kaloryfera na przykład, bo to nie jest wpisane w jej
Mhm. Tak.
Tak, tak.
obowiązki.
Ja myślę, że tutaj wchodzimy też troszeczkę nie tylko w to, co mamy w kompetencjach, ale to, jak jesteśmy wychowani, jakimi jesteśmy ludźmi, jaką mamy naturę, tak?
Ludźmi.
Nie tylko zrobienie odtąd dotąd, ale trzeba się również zachować jak człowiek. E, Bardzo często też my jako rodzice gubimy się w tym, mówimy dzieciom, że zrobisz coś za coś, posprzątasz pokój, dostaniesz, nie wiem, dziesięć złotych. I wtedy się to odbija na tym, że dobrze, ja posiedzę godzinę albo dwie w pracy dłużej, ale ja bym chciała dostać za to minimum tyle i tyle.
Tak. Tak.
Także myślę, że no trudny temat na pewno, ale, ale może się będziemy uczyć na błędach.
Tak.